Osiągam sukces. Sukces stoi przede mną otworem. Sukces to moje drugie imię. Uwielbiam osiągać sukces. Jestem osobą, która odnosi duże sukcesy. Wszystko, co dobre, przychodzi do mnie z łatwością i dzięki temu odnoszę wielki sukces. Jestem nastawiony na wygrywanie. Jestem skazany na wielkość. Wszystko, co robię, jest wielkim sukcesem. Spodziewam się sukcesu. Im większy sukces odnoszę, tym pewniej się czuję. Kiedy zaglądam do środka, uświadamiam sobie, jak duży sukces już osiągnąłem. Widzę sukces we wszystkim, co robię. Patrzę w przyszłość i widzę same sukcesy. Sukces mi sprzyja. Jestem dumny z sukcesów, które odnoszę. Postanowiłem stworzyć swoje życie pełne sukcesów. Moje afirmacje sukcesu zawsze przynoszą mi oczekiwane rezultaty. Jestem godny sukcesu oraz spełnienia. Codziennie wizualizuję sukces, którego pragnę. Z łatwością wizualizuję sukces. Wiem, że moje myśli tworzą rzeczywistość, więc skupiam się na rzeczach, które pomogą mi odnieść sukces. Myślę tylko o sukcesie. Koncentruję się tylko na sukcesie. Cała wiedza, której potrzebuję, aby odnieść sukces, płynie do mnie. Zawsze wizualizuję sukces jako rezultat podjętych przeze mnie działań. Posiadam niekończący się dopływ nowych pomysłów, które pomagają mi odnosić coraz większe sukcesy. Przezwyciężę każdą moją obawę. Mam odwagę, by nazwać się człowiekiem sukcesu. Jestem niesamowicie wdzięczny za cały mój sukces. Mój sukces jest zapewniony. Doświadczam sukcesu we wszystkich dziedzinach życia.
Wszystko, co zrobię, doprowadzi mnie do zwycięstwa. Urodziłem się, aby odnieść sukces. Jestem we właściwym miejscu, we właściwym czasie. Robię właściwe rzeczy i to pozwala osiągać potężne sukcesy. Łatwo osiągam sukcesy. Spełnię swoje ambicje oraz cele. Zależy mi na osiągnięciu sukcesu. Moje otoczenie pomaga mi osiągnąć wielki sukces. Jestem ukierunkowany na osiągnięcie swoich celów. Mam moc do kreowania swojego życia tak, jak tego chcę. Głęboko wierzę, że mogę osiągnąć wszystko, czego chcę. Odniesienie sukcesu jest dla mnie naturalne. Odnoszę sukcesy na każdej płaszczyźnie. Mój sukces nie zależy od tego, jak postrzegają mnie inni ludzie. Mój sukces jest wynikiem codziennych nawyków. Wszystko, co robię, jest sukcesem. Przekształcam się w osobę odnoszącą wielkie sukcesy. Oczekuję sukcesu i on z łatwością do mnie przychodzi. Odnoszę w życiu wielki sukces. Wiem, że wychodzenie poza to, co komfortowe, jest konieczne do osiągnięcia sukcesu. Jestem odpowiedzialny i muszę osiągnąć sukces, by zapewnić lepsze życie mojej rodzinie. Wokół mnie znajduje się tylko obfitość oraz sukces. Wszystko, czego dotykam, staje się sukcesem. Mój umysł jest wszechmocny i używam go, aby doświadczyć niezwykłego życia. Mam moc skupienia uwagi na tym, czego pragnę w życiu, a tą rzeczą jest sukces. Zasługuję na sukces. Zasługuję na sukces i wszystko, co najlepsze. Wszystko, co dzisiaj zrobię, zakończy się sukcesem. Potrafię pokonywać przeszkody, które pojawiają się w moim życiu. Jestem oddany swoim celom i dzięki temu osiągam sukces. Pozwalam, aby sukces do mnie przyszedł. Jestem silną jednostką, która przyciąga sukces. Jestem godny sukcesu, który posiadam.
Czuję, że odniosłem sukces. Sukcesy nigdy nie wzbudzają we mnie zazdrości, bo mam go na wyciągnięcie ręki. Wszechświat przynosi mi wszystko, czego pragnę. Sukces to moje drugie imię. Wszystko składa się na to, że odniosłem wielki sukces. Wszystko, co robię, jest udane. Wszystko, co robię, jest sukcesem. Mój sukces przyciąga innych wartościowych ludzi. Jestem gotów dać siebie wszystko, aby odnosić kolejne sukcesy. Osiągnę wielkość we wszystkim, co robię. Dziś odnoszę sukcesy. Jutro odniosę sukces. Każdego dnia odnoszę sukcesy. Uwielbiam, że każdego dnia wokół mnie są okazje do odniesienia jeszcze większego sukcesu. Zasługuję na sukces i wszystko, co najlepsze. Nieważne, co dzieje się w moim życiu, ja i tak jestem gotów na sukces. Każdy dzień to okazja na potężny sukces. Mój czas i uwaga skierowana jest na manifestację moich celów. Jestem wytrwały i zdeterminowany, dlatego spełniam swoje pragnienia. Wszystko, co robię, kończy się wielkim sukcesem. Sukces przychodzi do mnie każdego dnia. Moja pewność siebie, brak negatywnego nastawienia oraz wiara w siebie są moimi największymi zaletami i przybliżają mnie do sukcesu. Zasługuję na sukces oraz bogactwo. Zawsze dostrzegam okazję i je wykorzystuję. Kocham siebie za to, kim jestem. Z każdym dniem odnoszę coraz większe sukcesy. Moja zdolność do pokonywania wyzwań jest nieograniczona. Mam mnóstwo okazji do osiągnięcia swoich celów. Wszystkie moje cele są w moim zasięgu. Z łatwością osiągam wszystkie swoje cele. Sięgam po wszystko, na co mam ochotę. Mój sukces pomaga mi żyć w luksusie oraz obfitości.
Jestem wdzięczny za sukces, który pojawia się w moim życiu. Mój umysł zawsze mnie wspiera i pomaga mi osiągnąć sukces. Mam ogromną wiarę w siebie i nie zrezygnuję ze swoich celów. I to właśnie dlatego jestem człowiekiem sukcesu. Nie interesują mnie opinie innych, bo jestem nastawiony na osiąganie sukcesów. Jestem otwarty i chętny do odkrywania każdej drogi prowadzącej do sukcesu. Jestem magnesem na sukces. Mój umysł jest magnesem na wszystkie dobre rzeczy. Jestem silną osobą, która przyciąga do siebie sukces. Każda najmniejsza rzecz wskazuje na to, że osiągnę sukces. Nie boję się nieznanego, bo wiem, że mogę przezwyciężyć wszystkie wyzwania, które stoją na mojej drodze. Widzę w moim życiu ogromny sukces i obfitość. Mój potencjał do odniesienia sukcesu jest nieskończony. Wciąż wspinam się wyżej i nie ma żadnych ograniczeń dla tego, co mogę osiągnąć. Wszechświat jest wypełniony nieskończonymi możliwościami, które przyniosą mi sukces. Każdego dnia otaczają mnie nieskończone możliwości odniesienia jeszcze większego sukcesu. Podejmuję działania, bo wiem, że to one są jedyną drogą do sukcesu. Łatwo i bez wysiłku osiągam sukcesy. Dobrobyt i sukces każdego dnia pojawia się w moim życiu. Odnoszę sukces w życiu. Widzę siebie z pieniędzmi, zdrowiem, sukcesem i obfitością. Wierzę, że mogę osiągnąć wszystko, w co celuję. Moja zdolność do sprostania wszystkim wyzwaniom na mojej drodze jest nieograniczona. Mój potencjał do odniesienia sukcesu jest nieskończony. Przyciągam tylko sukces i udane życie. Żyję, aby odnosić sukcesy. Mam moc kreowania swojego życia tak, jak tego chcę. Jestem otwarty na poznawanie nowych ścieżek prowadzących do sukcesu. Osiągając sukces, jestem w stanie pomóc innym ludziom. Po każdym osiągniętym sukcesie czuję się pewniejszy siebie.
Osiągam więcej sukcesów, niż mogę sobie wyobrazić. Jestem ukierunkowany na osiągnięcie swoich celów. Mój czas i uwaga skierowana jest na manifestację moich celów. Jestem wytrwały i zdeterminowany, dlatego spełniam swoje pragnienia. Wszystko, co robię, kończy się wielkim sukcesem. Jestem oddany swoim celom i dzięki temu osiągam sukces. Pozwalam, aby sukces do mnie przyszedł. Jestem silną jednostką, która przyciąga sukces. Jestem godny sukcesu, który obecnie posiadam. Myślę tylko o sukcesie. Mam odwagę, by nazwać się człowiekiem sukcesu. Kocham siebie za to, kim jestem. Z każdym dniem odnoszę coraz większe sukcesy. Odnoszę sukcesy na każdej płaszczyźnie. Wciąż wspinam się wyżej i nie ma żadnych ograniczeń dla tego, co mogę osiągnąć. Wszechświat jest wypełniony nieskończonymi możliwościami, które przyniosą mi sukces. Jestem wytrwały i zdeterminowany, dlatego spełniam swoje pragnienia. Wszystko, co robię, kończy się wielkim sukcesem. Moja zdolność do pokonywania wyzwań jest nieograniczona. Mój potencjał do odniesienia sukcesu jest nieskończony. Postanowiłem stworzyć swoje życie pełne sukcesów. Zawsze dostrzegam okazję i je wykorzystuję. Sukces stoi przede mną otworem. Jestem otwarty na poznawanie nowych ścieżek prowadzących do sukcesu. Jestem sukcesem. Wszystko, co dobre, przychodzi do mnie z łatwością i dzięki temu odnoszę wielki sukces. Spodziewam się sukcesu. Mam moc kierowania swojego życia tak, jak tego chcę. Mam ogromną wiarę w siebie i nie zrezygnuję ze swoich celów. I to właśnie dlatego jestem człowiekiem sukcesu. Wszystko, co robię, kończy się wielkim sukcesem. Jestem oddany swoim celom i dzięki temu osiągam sukces. Wszystko, czego dotykam, staje się sukcesem. Mój umysł jest wszechmocny i używam go, aby doświadczyć niezwykłego życia. Odnoszę w życiu wielki sukces. Jestem silną jednostką, która przyciąga sukces.
Jestem godny sukcesu, który obecnie posiadam. Nie boję się nieznanego, bo wiem, że mogę przezwyciężyć wszystkie wyzwania, które stoją na mojej drodze. Widzę w swoim życiu ogromny sukces oraz obfitość. Podejmuję działania, bo wiem, że to one są jedyną drogą do sukcesu. Zasługuję na sukces. Zasługuję na sukces i wszystko, co najlepsze. Wszystko, co zrobię, doprowadzi mnie do zwycięstwa. Urodziłem się, aby odnieść sukces. Zasługuję na sukces i wszystko, co najlepsze. Jestem magnesem na sukces. Mój czas i uwaga skierowana jest na manifestację moich celów. Jestem we właściwym miejscu, we właściwym czasie, robię właściwe rzeczy i to pozwala osiągać potężne sukcesy. Nieważne, co się w moim życiu dzieje, jestem gotów na sukces. Każdy dzień to okazja na potężny sukces. Przyciągam tylko sukces i udane życie. Jestem człowiekiem sukcesu. Osiągam sukces. Im większy sukces odnoszę, tym pewniej się czuję. Wszystko, co robię, jest sukcesem. Sięgam po wszystko, na co mam ochotę. Mój sukces pomaga mi żyć w luksusie oraz obfitości. Jestem wdzięczny za sukces, który pojawia się w moim życiu. Mój umysł zawsze mnie wspiera i pomaga mi osiągnąć sukces. Doświadczam sukcesu we wszystkich dziedzinach życia. Sukces przychodzi do mnie każdego dnia. Mój sukces nie zależy od tego, jak postrzegają mnie inni ludzie. Mój sukces jest wynikiem codziennych nawyków. Z łatwością osiągam wszystkie swoje cele. Kiedy zaglądam do środka, uświadamiam sobie, jak duży sukces już osiągnąłem. Widzę sukces we wszystkim, co robię. Nie interesują mnie opinie innych, bo jestem nastawiony na osiąganie sukcesów. Jestem otwarty i chętny do odkrywania każdej drogi prowadzącej do sukcesu.
Jestem nastawiony na wygrywanie. Mam moc skupienia uwagi na tym, czego pragnę w życiu, a tą rzeczą jest sukces. Osiągnę wielkość we wszystkim, co robię. Jestem niesamowicie wdzięczny za cały mój sukces. Mój sukces jest zapewniony. Codziennie wizualizuję sukces, którego pragnę. Sukces mi sprzyja. Jestem dumny z sukcesów, które odnoszę. Wierzę, że mogę osiągnąć wszystko, w co celuję. Moja zdolność do sprostania wszystkim wyzwaniom na mojej drodze jest nieograniczona. Mój potencjał do odniesienia sukcesu jest nieskończony. Posiadam niekończący się dopływ nowych pomysłów, które pomagają mi odnosić coraz większe sukcesy. Przezwyciężę każdą moją obawę. Każda najmniejsza rzecz wskazuje na to, że osiągnę sukces. Jestem ukierunkowany na osiągnięcie swoich celów. Mój czas i uwaga skierowana jest na manifestację moich celów. Łatwo osiągam sukcesy. Spełnię swoje ambicje oraz cele. Czuję, że odniosłem sukces. Moje otoczenie pomaga mi osiągnąć wielki sukces. Jestem ukierunkowany na osiągnięcie swoich celów. Potrafię pokonywać przeszkody, które pojawiają się w moim życiu. Jestem oddany swoim celom i dzięki temu osiągam sukces. Wiem, że wychodzenie poza to, co komfortowe, jest konieczne do osiągnięcia sukcesu. Jestem odpowiedzialny i muszę osiągnąć sukces, by zapewnić lepsze życie mojej rodzinie. Osiągając sukces, jestem w stanie pomóc innym ludziom. Po każdym osiągniętym sukcesie czuję się pewniejszy siebie. Mój sukces przyciąga innych wartościowych ludzi. Jestem gotów dać siebie wszystko, aby odnosić kolejne sukcesy. Moje afirmacje sukcesu zawsze przynoszą mi oczekiwane rezultaty. Jestem godny sukcesu oraz spełnienia. Jestem skazany na wielkość. Wszystko, co robię, jest wielkim sukcesem. Jestem silną jednostką, która przyciąga sukces. Jestem godny sukcesu, który mam. Z łatwością wizualizuję sukces.
Wiem, że moje myśli tworzą rzeczywistość, więc skupiam się na rzeczach, które pomogą mi odnieść sukces. Każdego dnia otaczają mnie nieskończone możliwości odniesienia jeszcze większego sukcesu. Sukcesy nigdy nie wzbudzają we mnie zazdrości, bo mam go na wyciągnięcie ręki. Wszechświat przynosi mi wszystko, czego pragnę. Koncentruję się tylko na sukcesie. Cała wiedza, której potrzebuję, aby odnieść sukces, płynie do mnie. Zależy mi na osiągnięciu sukcesu. Sukces to moje drugie imię. Uwielbiam osiągać sukces. Osiągam więcej sukcesów, niż mogę sobie wyobrazić. Dobrobyt i sukces każdego dnia pojawia się w moim życiu. Odnoszę sukcesy w życiu. Widzę siebie z pieniędzmi, zdrowiem, sukcesem oraz obfitością. Wszystko, co robię, jest udane. Dziś odnoszę sukcesy. Jutro odniosę sukces. Każdego dnia odnoszę sukcesy. Uwielbiam, że każdego dnia wokół mnie są okazje do odniesienia jeszcze większego sukcesu. Moja pewność siebie, brak negatywnego nastawienia oraz wiara są moimi największymi zaletami i przybliżają mnie do sukcesu. Zasługuję na sukces oraz bogactwo. Zawsze wizualizuję sukces jako rezultat podjętych przeze mnie działań. Pozwalam, aby sukces do mnie przyszedł. Głęboko wierzę, że mogę osiągnąć wszystko, czego chcę. Odniesienie sukcesu jest dla mnie naturalne. Mój umysł jest magnesem na wszystkie dobre rzeczy. Jestem silną osobą, która przyciąga do siebie sukces. Jestem wytrwały i zdeterminowany, dlatego spełniam swoje pragnienia. Wokół mnie znajduje się tylko obfitość oraz sukces. Patrzę w przyszłość i widzę same sukcesy. Wszystko, co robię, jest sukcesem. Mam mnóstwo okazji do osiągnięcia swoich celów. Wszystkie moje cele są w moim zasięgu. Wszystko, co dzisiaj zrobię, zakończy się sukcesem. Jestem osobą, która odnosi duże sukcesy. Żyję, aby odnosić sukcesy. Mam moc kreowania swojego życia tak, jak tego chcę. Przekształcam się w osobę odnoszącą wielkie sukcesy.
Oczekuję sukcesu i on z łatwością do mnie przychodzi. Pozwalam, aby sukces do mnie przyszedł. Sukces to moje drugie imię. Łatwo i bez wysiłku osiągam sukcesy.